Siema ludziki, witam wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy na naszym SH-u. Pokażę wam, co się u mnie zmieniło, co teraz, jak widzicie, jest karmian, także nasz cepek się cały czas wzmacnia, progresuje, także bawimy się. Jesteśmy w Oren, do 40 tamtego drugiego, trzeciego levelu siedziałem na FOS cały czas. Później podekspiliśmy z kolegą Vivim jego SEK do 40 levelu, ja przy okazji wbiłem 44 level, także takie rzeczy tutaj się u nas dzieją. Teraz pobrałem questa na monetki. Pobiera się go w Hunters, w opisie będzie opis. W międzyczasie testowałem ten quest, który mi podesłaliście w Oren WH. Nazbierałem trochę itemków, także to wam też wszystko pokażę za chwilkę. Najpierw wam pokażę, gdzie teraz zbieram te monetki. Na Timakach oczywiście. Na 40 levelu i wyżej chyba nie ma lepszego miejsca na zbieranie monetek na tym poziomie. Później jak już się będzie miało wyższe levele, tam się trochę opcje zwiększają. Szukałem, szczerze mówiąc, takiego miejsca do expa, gdzie będą leciały i monetki, i te quest itemki z tego warehouse'owego questika. Czekajcie, tutaj mam jakąś szmatkę, koszulka. Dobra. Zrobimy sobie chwilkę, mam buffy jeszcze z wczorajszego expa, 14 minut, także pokażę wam, jak tutaj expie. Tutaj jest tak zrobione makro, że Hurricane leci z BSSD, a overhity jeden i drugi leci ze zwykłych shotów. To jest dla oszczędności oczywiście pieniążków. Pokażę wam. No miejscówka jak miejscówka jest różna w zależności od tego, jak ludzie expią, ale widzicie na mapie, gdzie ja idę, gdzie biegnę. Te wszystkie tutaj jakby amulety to właśnie jest z wczorajszego dwugodzinnego expa. Na plecach miałem oczywiście supporcik. Teraz nie będę miał supportu, dlatego gramy do momentu, aż mi się mana skończy. Jak mi się mana skończy, to skoczymy do tego. No do miasta, pokażę wam, gdzie wziąć tego questa w Oren i będziemy eventowe literki zamieniać. Zobaczymy, co dostaniemy z literek. Nie używam jeszcze, szczerze wam się przyznam, w ogóle tego Surrender to Wind, czy to Wind. Nie było takiej potrzeby na razie, bo schodzą na dwa strzały. To też swoje kosztuje, 39. Hurricane jest chyba trochę droższy. Tu, gdzie on jest? Tutaj. Nie, to samo kosztuje. No czyli dwa razy to strzelić albo zrobić to. No to generalnie. A i tak pewnie jakbym nawet rzucił tym surrenderem, to bym pewnie nie zabił na strzał. Także wolę na dwa strzały i jeszcze overhituję, także więcej expa jest.
Tutaj kolega czyści, widzę wszystko. No dobra, to jest taki mój pierwszy spot, na który chodzę, ale jak jest zajęty, no to idę tutaj na przykład. Najbardziej wkurzające są te troopery, te o, T-Mac Orc Troop Leader. Jak go zabijecie, to z niego wyskakuje 5 innych mobków czy 4 inne mobki z łucznikiem. Także tego lepiej nie tykać, on nie jest agresywny, póki przy nim się nie zaatakuje innego T-Maca. No i tak to tu wygląda, nie? Tutaj sobie farmię i będę farmił, póki moby będą zielone. Level 44, prawie 45. Wczoraj 80% wbiłem na to jedno dwugodzinne posiedzenie. O, teraz nie pyknie, bo coś albo nie wszedł SS, albo skill po prostu nie siadł. Dobra. No i tak się tu będziemy bawić. Tak się tu będziemy bawić. Zobaczymy, właśnie to jeszcze to chodzi to miejsce. To miejsce z tego questa w warehouse'ie. Byłem na Sea of Spores, tam gdzie są te grzybki. I te quest itemki lecą z golemów, ale one mają MDF-a straszliwego, także tam ja nie biłem tego, tylko biłem oczka. Oczka też na dwa strzały mi schodziły. Tam jest mniej ludzi. Jeśli ktoś nie chce zbierać coinów, to można iść tam. Tylko ja nie wiem jeszcze, jakie nagrody są z tego questa. Ja zaraz pójdę i sprawdzimy sobie, odbierzemy to. Ten jest upierdliwy. Bez Karmiana da się tutaj grać, bo wcześniej cały level tutaj praktycznie zrobiliśmy w Devotionie, ale było niebezpiecznie z tymi łucznikami, nie? Trzeba było uważać, bo jak krytyk wszedł, a miałem życie powiedzmy BTM-em zjechane, to było duże ryzyko, że mogłem paść. I wiecie, Esek nie zawsze jest w stanie zdążyć, jak Battle Heala nie używa, bo to wiadomo, używa się w takich przypadkach zwykłego heala, żeby zaoszczędzić manę na recharge. No ale padło mi się tu parę razy, nie powiem. Ale tak to jest w Lineage'u, że się pada. Jak to się mówi, będzie więcej SP na skille. To też jest bardzo istotne. Oczywiście są questy na SP, ale jeszcze w sumie nie robiłem żadnego. Miałem tam jakiś na tapecie, ale już level mi przeleciał i w sumie go nie zrobiłem. Ludzi wam powiem, tak w dni poprzednie, po 18, 19 nie było aż tak źle tutaj. Kręcą się grupki, coś, trzeba pilnować spota. Jak siądziesz na chwilę, to od razu ktoś ci wejdzie, ale nie jest tak, że trzy osoby na jednym spocie. Także tego nie było. Dwa razy już byłem po 18 i dwa razy tak się udało, że jak się wbiliśmy z kolegą, to praktycznie właśnie taka miejscówka, tak jak teraz tutaj, ja się będę tutaj kręcił i będę sobie bił, bo one się, widzicie, respią się w miarę sensownie.
Jeszcze jedną uwagę w komentarzu zauważyłem, którą sam też zauważyłem, bo robię postać tam jeszcze jedną, żeby pieniążki sobie zarobić w Dark Elfen Village. I tam jak są te grzybki, te questy na grzybki, to naprawdę tych grzybków zniknęło. Tak z połowa tych grzybów nie ma. Nie wiem, jak będzie na pająkach, czy to w ogóle ma sens, bo jak ja będę, wiesz, szukał mobów, a nie bił te moby, tym bardziej, że teraz fightera zrobiłem, a nie magusa, to naprawdę nie jest tak różowo, nie? Podobno przedwczoraj coś zmienili znowu z respawnem tych mobów. Coś zrobili, że jest ich jeszcze mniej. I to nie tylko ja to zauważyłem, tylko ja nie byłem pewny. Mówię, może kurde, tak było, tylko nie pamiętałem. Ale kolega tutaj, jeden z widzów, jeden z was napisał właśnie, że 40 minut spędza na spocie i że teraz to już jest bez sensu trochę, nie? Takie coś. Ale teraz nie mam eseka na plecach, muszę <laughs> uważać i jeszcze gadam do was. Muszę uważać na życie. O, widzicie, krytyk wszedł, skill popsuty. Dobra. Tu się nie będziemy bawić, jak najszybsze przekastowanie. Ok, bierzemy strupka. Dobra. Dead Spike'a mam już na 44, ale to kosztuje te kości, także nie używam na razie, nie używam. Zobaczymy później, jak będzie. No i tutaj takie widzicie, taka miejscóweczka, w kółeczko sobie chodzę, też jest spoczko. O kurde, nie to, miałem BTM-a najpierw użyć, a później Korpsa. A, trudno. No i tak to tu wygląda, nie? Sobie powoli ekspię, karmianik jest super. Teraz już się tak łuczników nie boję, bo ci łucznicy byli najgorsi. Łucznicy byli najgorsi. Widzicie, 90%. Ja tu może dzisiaj 45 zrobię, ale właśnie chyba pójdę tego murzynka zrobić, żeby trochę kasy zarobić dla CPK. Bo nie chcę za bardzo odskoczyć kolegom. <clears throat> A jakbym się skupił typowo tylko na SH-u, to później by mogły być problemy, bo już kolega właśnie Vivi ma 41 prawie wczoraj zrobiliśmy. <clears throat> I drugi nasz Esek ma 41,5 chyba, czy jakoś tak. No ten jeszcze jest bardziej w zasięgu, no ale nie chcę za bardzo odskakiwać, bo później te, wiecie, jak to expy będą, nie? Ja 48, a support powiedzmy 42, no to już tak słabo trochę, nie? Także postaram, ja mam więcej czasu na grę niż inni, także ja sobie poczekam, coś innego będę robił. Postaram się coś konstruktywnego robić, jak nie, to jeszcze na spoila mogę zawsze wejść. Wiecie, tych opcji zawsze jest. Coś tam można dorobić, pobawić się. Kasio, ten, żyćko, dobra. Corpse of Life chyba na razie z każdym levelem mi się leveluje do góry, także żyćko się fajnie odnawia. Nie ma z tym problemu. Mówię, ten filmik nie będzie taki długi, chciałem tylko wam powiedzieć, co teraz robię. I tutaj praktycznie będę chyba siedział do 48 levelu nawet.
Taki jest plan, chyba że TP zdecyduje inaczej, że inne mam mieć przeznaczenie, ale już na 48 pójdę, chciałbym pójść, jeśli nie będzie innych rozkazów, na Outlaw Forest, tak? Tam są OL Mahumy i z tamtych też lecą monetki, ale już te inne, te takie srebrne, bo teraz lecą meduzy, nie? Mam już 51 meduz. Czas gry z 5 godzin. Tak bym powiedział, że 5 godzin tu już jestem. Może 4. Może 4. I mniej więcej tyle tych monetek poleciało, bo jakbyście pytali, jak to leci, no to tak to leci. Ile tu? Z półtora levelu. O, tak to wygląda generalnie. Jak już wbijecie tam, powiedzmy, na tego questa weźmiecie i ja to mam tylko questa na pierwszy level, tylko żeby monetki zbierać, nie? Na razie nie będę zwiększał levelu, żeby tam odbierać te nagrody, bo będziemy mieli w CPK jedną postać, która będzie do 5. levelu wylewelowana w tym questie i ta postać będzie biegała i będzie wymieniała nasze monetki, które my sfarmimy. Taki jest na razie plan. Tak to będzie w naszym CPK wyglądało. Zawsze plany mogą się zmienić, ale na razie tak to będzie wyglądało. Jest 5 leveli chyba, nie? I na 5. levelu najlepsze sprzęty można powymieniać. Jakieś całe demon sety, wiecie, rękawiczki, góra, dół, jakieś bronie fajne. To wszystko z tego questa można wyciągnąć. No jak to mówię, to trzeba nafarmić, to trzeba się skupić tylko na farmieniu tych monetek, nie? To już później nic innego jakby cię nie interesuje, żadne inne questy, tylko siedzisz tutaj i farmisz monetki. Znaczy tutaj, w ogóle tam gdzie lecą monetki. Mówię, jak znacie miejscówkę, gdzie ten quest, kurde, jak one się nazywają, żeby was, od razu wam powiem, to są te itemki, te Warehouse Keepers Medal, o, te medale się zbiera z tego questa. 26 mi się udało zebrać tam, może coś się uda na coś wymienić, zobaczymy, co to będzie. Jakbyście wiedzieli, gdzie lecą i monety, coiny, takie, Blood Medusa, czy tam jakiś silver, czy tam jakiś unicorn, czy coś, plus Warehouse Keeper Medal, to napiszcie mi w komentarzu. To skoczę na tamtą miejscówkę i sprawdzimy, jak to leci. I ciekawe, czy jeden quest drugiego nie, jakby częstotliwości wypadania itemków nie psuje. Bo też jest taka opcja, nie? Dobra, body to mind i szybko żyćko. Dobra, widzisz, teraz krytyk wszedł, ale krytyków się nie boimy. Teraz 2-3 krytyki spokojnie wystoję, jak mam życie w miarę wysoko. Także jest w miarę bezpiecznie. I o to chodzi właśnie. O to chodziło, o to chodziło.
No, tak się trzeba bawić, tak się trzeba bawić. Dobrze. No i teraz praktycznie już do 70, którego tam, 6 na zmianę trzeciej profy jest luzik, nie? Najgorsze są właśnie te do 40 i zmiana profy. No bo to człowiek tak czeka. A teraz już wiadomo, że tylko level up, level up, level up. Nie trzeba myśleć o questach. Level up i jedynie co to od czasu do czasu jakiś upgrade gearu, nie? Ja to bym musiał jeszcze biżuterię poprawić na degrade'ową full. Mamy w CPK-u też taką przechodnią, że tak powiem, ale to już mi się nie chce logować na te wszystkie postacie i przekładać. I póki nie chodzę na jakieś szamany czy na coś, co strzela tylko magią, to jakby nie ma takiej potrzeby i ta no-grade'owa w zupełności mi wystarcza, nie? Ale jakby była taka lokacja już, gdzie dużo strzelają, no to już bym musiał wtedy pobrać sobie lepszą biżuterię. Okej. Ten tutaj nie atakuje mnie, co on robi, widzicie? A, teraz dopiero. Nie mam many! Nie zauważyłem. O kurde, ale odwaliłem manianę, czekajcie. Dobra, to biegamy i idziemy zaraz do miasta. On tu nas nie zabije raczej. Mam potionki na szczęście. Jeszcze ile? Dwie sztuki? Dwie. Muszę kupić, kurde, na wszelki wypadek. Okej. No i pięknie. O, a ile kosztuje to? 20. O, dobra, teraz mogę sobie. No i dobra. Ile zrobiliśmy procent? 2% na buffa z empem, nie? Bez empa tu idzie trochę gorzej, no ale to ja wtedy mówię. Siadam sobie tutaj na drodze, regeneruję empa, a w tym czasie robię inne rzeczy, nie? Coś tam sobie obejrzę w domu, posprzątam, cokolwiek, nie? Dobra, to wracamy do miasta. Będę musiał się spuścić do WH, bo jak mam za dużo tych medali, to raczej nie będę mógł itemków questowych wymieniać. Poszukamy w Oren gościa od literek, no i będziemy wymieniać, nie? Kilka Rebornów, kilka Lineage 2 i zobaczymy, jakie nagrody będą. Jest jakaś nagroda, że chyba teleporty są za darmo. Spoko, jak robicie questy jakieś czy coś i wam to dropnie, to i to też chyba na 7 dni jest tylko, nie? Nie, że na zawsze. Ale wtedy jak macie takie questy do biegania, dużo co się człowiek teleportuje. O, czekajcie, zrobimy tak, że kupię te potiony, póki pamiętam, bo później... O, gdzie ja poszedłem? Grocery widziałem. No nie, no jest grocery. Czekajcie. Nie od tej strony wszedłem od sklepu. No powinno tam być. Czemu nie było tych? A, do magazynku ich wszedłem. Dobra. Zmylili mnie. Takie cwaniaczki. Dobra.
Buy. Tego od razu kupimy z 15, bo to się mówię, nieraz przydaje, jak właśnie się zagadam, czy zamyślę, czy coś. Tego od razu z 5. Okej. No bieduję, teraz nie robię tych questów na tą kaskę taką, nawet te 3000, 8000, czy co tam było, nie? To z kasą, wam powiem, jest problem. Jest problem, pali ten demon jak 150 smoków. Także na razie nie myślę o broni C w ogóle, bo na szoty C to już mnie w ogóle nie będzie stać. Warehouse, tu jest warehouse. Tutaj był ten kolor. To teraz patrzcie. O jest, widzicie letter collector. One są w różnych miejscach w całym tym, we wszystkich miastach, w różnych miejscach, tylko trzeba je poszukać i na pewno będą sklepy koło niego. Także szukajcie sklepów w takich dziwnych miejscach w mieście, to tam na pewno jest gościu od literek. To był chyba Cliff. Chyba to był Cliff. Quest? No aha, miałem wydać ten, dobra. Sam przed chwilą to powiedziałem, a tego nie zrobiłem. Czekajcie, tak, private. To amulety. To, co będzie Wucek potrzebował, to Wucek będzie brał. Czego nie będzie potrzebował, to w sklepie sprzedam. Podobno 2000 kosztuje jeden amulecik. Także, a na rynku one chodzą za 5. Jak chce wam się siedzieć i macie czas albo jakieś boksy do siedzenia z tymi amuletami, to możecie sobie siąść. No ale no to już jest wasza sprawa. 2000, 5000 wiadomo, no jest dwa razy więcej, ale mi się chyba nie będzie chciało, chyba do Grodzka pójdzie wszystko. Dobra. Quest to jest ten? Tak, okej. Aha, tutaj się stawiało te medale i później były nagrody. No ja nie mam nawet 100, mam 29, to dwa razy zagramy. I pamiętajcie, Cliff, ja nazwy tych questów wrzucę w opis, albo nawet tutaj gdzieś wyświetlę tak na szybko. I tyle, nie? Wrzucamy, o, a to jest ta ruletka. Okej, tu się wybiera różne cyfry. Tutaj niby coś można liczyć, coś, ja w ogóle się nie znam na tym, ja losowo strzelam. Poczekajcie, co? Synthetic Cox wygrałem. No to ja wiem, czy ten quest taki dobry. Pewnie jak 100 medali bym zabrał, tam są lepsze nagrody, podejrzewam, nie? To chyba jednak na medale pójdę. Chyba że przy okazji będą te... Na coiny pójdę, chyba że przy okazji gdzieś te medale będą leciały, nie? No i co, wygrałem coś? Nic, zesrałem się, teraz nic nie wygrałem. No i dobra. To tyle. No to teraz literki wymieniamy. Literki wymieniamy. Tyk, tutaj. I zobaczmy. I collected, tak. Pierwsze wróciłem. I po kolei. Raz jeden, raz drugi, raz jeden, raz drugi. Zobaczymy, na ile mi starczy, nie? Bo te niektóre literki N czy coś, Reborn dwa razy, E tu jest trzy razy, E ile mam? E17, no to za dużo nie zrobimy. Dobra, to zacznijmy od Reborna, bo on mniej E używa. Tyk. To. A, bo to są tylko skrzynki na razie. Dobra, to wymieniam po kolei, zobaczymy, na ile mi starczy. Dawaj, dawaj.
Mam nadzieję, że wszystkie się klikają i tam wpadają. Dalej, dalej. Jak to trade leci takie, o, to potwierdzenie, to chyba wpadają. A. Kolei. O. Tu jest, jeszcze mam. O, trochę tego nazbierałem przez te parę dni. Nie wiem, do kiedy jest ten event. Ktoś też pytał w komentarzu. Próbowałem na Discordzie znaleźć, ale tam jest tyle, znaczy na Discordzie Reborna, ale tam jest tyle zamieszania, że w sumie nie znalazłem. Od razu powiem, że nie zajęło mi to zbyt dużo czasu. Jedna E została, to tylko to wymienimy. No i co, czemu nie leci? Ile mam tych skrzynek? Czekajcie, tu jest jedna skrzynka, tu jest druga skrzynka. 6 i 5, no ale jeszcze mam chyba literki, czy nie? No mam. No i co? Lecą czy nie lecą? Nie lecą, dlaczego? Limit jakiś jest? A tu macie napisane chyba nawet. Patrzcie. Dropować, a widzicie, dropować literki będą do 9 grudnia, a otwierać można te skrzyneczki do 18 grudnia. No i się sprawa rozwiązała. Do 8 rano. Ale dlaczego? A, ty można dwa razy klikać jeszcze. Nie trzeba ten, nie trzeba trade. Tylko nie leci nic. Dobra, spróbujmy to otworzyć, co tu jest, bo szkoda czasu. To dostałem. Lesser Healing Potion. Tu. Soul Shot, Time Limited. O! Soul Shoty i Bless Shoty można wymieniać. Dobra, co następne? Greater Healing Potion 1. Kurde. Uszy. Dobra, tu. O, uszy będą dla niej lepsze niż tamta czapka. Dobra. Tyk, tu. Maska. Aha, to albo to można. Dobra, nie będą uszy. Okej, tu jeszcze. I super potion. Te potiony to trochę żenada. To tak jakby nagroda pocieszenia za porażkę. Dobra. O, na bieganie. Kurde, następny jakiś.
Dobra, niech będzie diadem. Wygląda jak elf prawdziwy. Okej. Co tu dostałem? Teraz tu. Shield. Wolałbym Empowera. O! Tutaj coś. Gatekeeper Special. Za darmo mam teleporty. To jest to, co wam mówiłem wcześniej. I fokusa. Ciekawe, czy to można komuś oddać. Bo ja nie potrzebuję fokusa. Dałbym fighterom. No dobra, to to odpalmy chyba. Bo co mi zależy? No to może być... No, on 19 grudnia jakby się spali. Dobra, na razie nie odpalam. A to? Soul shoty. Właśnie narzekałem, że kasy nie mam. I to kiedy się spali? Nie ma chyba. Nie, pewnie jest. Nie, nie ma do kiedy trzeba wykorzystać. To na razie nie, bo mam szoty. Dobra, no tyle. Widzieliście monetki, widzieliście literki. Pokazałem wam miejscówkę i gdzie będę siedział i co będę robił. No to chyba wszystko, nie? Tak, wiecie, na bieżąco jesteście z tym, co tutaj ten 52 Blood Meduzy się udało nazbierać. To jeszcze mi 3 zostały, muszę kolegom wysłać, bo w sumie nie potrzebuję. No i będziemy się bawić dalej. A, jeszcze zostały mi literki, poczekajcie. No i czemu nie mogę tego wymienić? Czegoś nie mam? Jakieś literki? No wszystkie niby mam, nie? Co to ma znaczyć?